Witam Was serdecznie. Dzisiaj dotarła do mnie taka maszyna od KEMPPI na testy, mianowicie Master M dwieście pięć. Jest to maszyna zasilana z jednej fazy dwieście trzydzieści woltów, dwieście amperów z pojedynczym pulsem i ze sporą ilością kanałów synergicznych. Za chwilę omówimy panel, zobaczycie, co tu można w tej maszynie ustawić. Fajna maszyna na małą szpulkę. Omówimy sobie teraz panel, który jest bardzo prosty i czytelny. Funkcje dość łatwo się wszystko ustawia. Jest tutaj dość sporo funkcji w tym urządzeniu. Więc mianowicie zaczynamy. Tu mamy wybór kanału pamięci, jaki sobie tam zapiszemy. sześć kanałów pamięci. Tutaj mamy pod tą ikonką wybór M I G Synergia, M I G Manual, czyli osobno ustawiamy napięcie, osobno posuw, ewentualnie przejście na spawanie z pojedynczym pulsem. Maszyna tylko tutaj ma możliwość spawania z pojedynczym pulsem, nie ma tego podwójnego pulsu. Tryb pracy, dwutakt, czterotakt, tu się wyświetla. Klikamy czterotakt, dwutakt. Co tu jeszcze mamy? Dodatkowe jakieś informacje o urządzeniu, jakieś submenu. Zobaczcie, jest tego dość sporo. Tak wyrywkowo, wysuw drutu, test wypływu gazu, zdalna konfiguracja, kalibracja przewodu, chłodzenie cieczą. Tu możemy wybrać chłodzenie cieczą, do maszyny możemy podpiąć chłodnicę i wtedy mamy maszynę dwustuamperową chłodzoną cieczą. To jest też fajne, czas cyklu, czyli spawanie punktowe możemy sobie ustawić, czyli co ile nam będzie tam powiedzmy przerywało spawanie w czasie. Koniec podawania drutu, czyli, czyli wysuw tego drutu po zakończeniu spawania. Zobaczcie, jest tego naprawdę mega dużo. Bardzo proste, czytelne menu. Tutaj mamy dodatkowe funkcje, które możemy ustawić do, do spawania od początku. Gaz przed, poziom powolnego startu, gorący start, tak jak mówiłem przed chwilą, wypełnienie krateru, czyli dowolne to opadanie tego prądu, żeby tego takiej dziurki na końcu na spoju nie było widać. Prąd końcowy, gaz po. Także jest tego, jest tego naprawdę sporo, ale najfajniejsza tutaj jest funkcja, która nas prowadzi fajnie za rączkę. Zobaczcie, czytelne menu, jest tutaj ta funkcja Weld Assist. Klikamy i tu wybieramy sobie rodzaj złącza. Są wszystkie złącza, nawet rura, płyta, rura, wszystko nam podpowiada. My będziemy spawać pachwinki. Klikamy, wybieramy sobie pozycję, no to będziemy to w pozycji P B spawać. Grubość blachy regulujemy sobie to, jaka nam pasuje, powiedzmy cztery milimetry.
I już nam podpowiada, jakie są parametry pod tą blachę. Mamy sto osiemdziesiąt sześć amper, czternaście i dwa metry na minutę, napięcie też możemy sobie skorygować, ale ta synergia naprawdę dobrze jest tu wykonana. Klikamy, możemy sobie to zapisać pod programem na przykład tym jeden w kanale pamięci. Klikamy, czekamy chwilkę i już to mamy zapisane. Bardzo czytelny wyświetlacz, jak widzicie, tu mamy korektę napięcia, którą możemy zrobić ewentualnie, jak ma to wyglądać. cztery milimetry blacha, wszystko to nam się szczytało. Mamy maszynę gotową do pracy. Dobra, teraz będziemy spawać na razie pachwinkę, taką cieńszą blaszkę, półtoróweczka, blaszka. Także ustawimy sobie na panelu parametry pod blaszkę, półtorówkę. Zaraz zobaczymy, jakie ona nam tutaj podpowie parametry. Mamy. Czyli poszczepiamy i możemy lecieć. Nie będę leciał do końca, bo za chwilę sobie pospawamy ten drugi kawałek z pulsem, no ale zobaczcie. No i idzie ładnie, równiutko, fajnie, kładzie spoinkę. Także też tą maszyną możemy spawać miedź. Pod lutospawanie, jeszcze cieńsze blachy, ale bardzo ładnie idzie. Także za chwilę polecimy tutaj drugą część z pulsem. Jeszcze mogę pokazać, ale bardzo ładnie idzie. Przestawiłem maszynę na puls. No i tą drugą część pospawamy z pulsem.
Na początku troszkę nagrzała się ta blacha, a tu mamy spawane z pulsem. Już po dźwięku słyszeliście, że jest puls. Parametry były yy, troszeczkę inne, zaraz Wam pokażę. Przy wyborze pulsu zmienił się po prostu prąd yy, impulsu na sześćdziesiąt jeden amper. No i zobaczcie, takie parametry podpowiedziało od razu, jak tylko przełączyłem na pojedynczy puls. I też ta czarna stal, wszystko było wybrane tak samo. Grubość blachy półtorej i zobaczcie, tam jest tutaj w pulsie sześćdziesiąt jeden amper. Teraz pospawamy, ale na przykład na manualu, czyli wejdziemy tutaj w menu i z pulsu przejdziemy na manuala. Wybierzemy manuala i w tym momencie zobaczcie, osobno napięcie, osobno posuw. No. Mogę troszkę dodać napięcia. Za piętnaście woltów i pięć przecinek cztery milimetra jest posuw. Nie no, bardzo ładnie idzie. Funkcja manual też się przyda do spawania w pozycji, w pozycjach pionowych. Także tutaj możemy wtedy sobie fajnie maszynę wyregulować manualnie. Także manual też działa petarda. Możemy zwiększać, zmniejszać napięcie, ewentualnie korygować także prędkością posuwu yy, drutu. Dobra, teraz Wam pokażę, jak tu ustawić gorący start. Czyli wchodzimy sobie tu w menu, ustawimy sobie gorący start, włączymy. Poziom gorącego startu sto czterdzieści procent, jedna dwie sekundy, czy będziemy przez jedna dwie sekundy mieć taki większy prąd, żeby podgrzać materiał. Wypełnienie krateru, tak żeby opadał, też damy sobie sto procent i czas sobie wydłużmy, żebyśmy to słyszeli fajnie, do dwóch sekund. Będzie nam prąd fajnie schodził. Wychodzimy, jak widzicie, pojawił się tutaj gorący start i opadanie.
Widzieliście? Przycisnąłem. Przez chwilę był wysoki prąd, podgrzało nam, spawałem, puściłem i zaczął prąd swobodnie przez zadany czas opadać. Także bardzo fajna funkcja. No i teraz kawałek ustawimy spawanie punktowe. Teraz ustawimy spawanie punktowe. Czas cyklu. Klikamy. Włączamy funkcję. No i przerwa w cyklu. Włączmy. Przerwa między cyklami. Powiedzmy, ustawmy ją na trzy sekundy, czyli dwie sekundy będzie spawało, trzy sekundy będzie przerwy. Mamy ustawione, wracamy do menu i już nam się pojawiło tutaj na panelu, że mamy spawanie punktowe cykliczne. Jedziemy. Przesuwam. To samo się wygasza, jeszcze działa opadanie i narastanie. Puszczam guzik i rozłączam. Jeszcze jak słyszeliście, to jeszcze w tej funkcji punktowej działa jeszcze ten właśnie gorący start i opadanie prądu. Także do wykonywania spoin też szczepnych tak samo można sobie fajnie tutaj robić, bo mam, podgrzewa nam materiał, nie ma takiej buły, jeśli chodzi przy szczepianiu. No i teraz pospawamy sobie zwarciowo czwórkę blachę. Czyli tutaj wybieramy pod grubość blachy cztery milimetry, sto osiemdziesiąt sześć amper, bez żadnych tutaj dodatkowych korekt, ani ustawiania funkcji gorącego startu czy tam upadania. Jest pokazany cykl standardowy, też pachwinka. I za chwilę pospawamy też pulsem kawałek grubszą blachę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Jak już widzicie, jest moc. Lecimy.
Zobaczcie, jak to wygląda. Także naprawdę sztos. Mówię, maszyna nie dla amatora. I teraz pojedziemy pulsem. Przestawimy na puls. I teraz zobaczcie, przestawimy na puls, czyli przejdziemy sobie tutaj, wybierzemy puls, zatwierdzimy sto pięćdziesiąt pięć amper w pulsie, puls, ta sama grubość blachy, cztery milimetry. Bo już jest mocno nagrzane. I tu macie pulsik. Blacha czwóreczka. Także maszyna konkretna, no dość droga, bo trzeba się szykować na kwotę około piętnastu do szesnastu tysięcy, ale jak kogoś stać na takie urządzenie, no to warto pomyśleć. Także jak Wam się podobał film, no to zostawcie suba i łapę i za niedługo będzie film o aluminium i nierdzewce.